Nie możecie nas winić. <laughs> Wszystko jest waszą winą, wszystko waszą zasługą. No właśnie. Don't stop taking it up. Gdzie jest Marcin? Chodź tu, chłopie. Gratulujemy ci serdecznie. Wygrałeś bezapelacyjnie. Dostałeś mnóstwo głosów. I tutaj dla ciebie nagroda. Nagroda też jest fajna. Kalita, pomóż mi, please. Bo oczywiście <laughs> kubek. Oczywiście skiety zwane przez tą kinię skarpetkami. Bo to są skarpetki podobno. Słuchajcie, książka. My stawiamy generalnie na edukację. To jest książka Michael Jackson Conspiracy, Aphrodite Jones. Ona jest po angielsku, że ty znasz angielski, fantastycznie. To jest, słuchajcie, również obowiązkowa lektura. Każdy, kto jest młodym fanem, musicie po nią sięgnąć. To jest książka napisana przez takiego dziennikarza śledczego, który początkowo, to jest książka dotycząca procesu Michaela, tego cyrku, który się wokół całego procesu odbywał. To jest książka o tym, jak kobieta, która zna świat przestępczy od podszewki, początkowo była przeciwna Michaelowi, ona nie wierzyła w jego niewinność, a potem zaczynała poznawać fakty, czytała transkrypty z sądu i nie miała wątpliwości, gdzie leży prawda. I to jest wspaniała książka pokazująca, jak można naprawdę dojść do prawdy, jeżeli tylko się tego chce. Ta książka na twoje ręce. Wkładam tu, ale słuchajcie, jeszcze mamy taką jedną niespodziankę, ona do nas dotarła dzisiaj. To jest, Kalita, potrzymasz mi, przepraszam bardzo, nie, nie. W końcu mamy statyw, nie będziemy z Klary robić statywu, przepraszam. Słuchajcie, to jest prezent od naszego kolegi Krzysztofa, który jest popularnie zwanym KM-em. To jest, słuchajcie, album zdjęć z Warszawy Michaela Jacksona, które sam zrobił. Tych zdjęć jest bardzo dużo. Proszę bardzo, są spod Marriottów i tak dalej, i tak dalej. To są oryginały, jak widzę, specjalnie dla ciebie. Krzysztof bardzo gorąco zachęca, jeżeli ktoś chce mieć takie zdjęcia, skontaktujcie się z nim, dobra? Jak nie wiecie, który to jest KM, to dajcie mi znać, ja was skontaktuję. <laughs> Nie, to jest dokładnie Krzysztof Mocała. To są naprawdę bardzo cenne rzeczy, również na twoje ręce. Dobra, Marcin? Zadbaj o nie, pielęgnuj, bo to są takie naprawdę Michael w pigułce.
Słuchajcie, a tak a propos, wiecie, która jest teraz godzina? Dochodzi północ. A wiecie, co to znaczy? To znaczy, że nie, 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 nie. Sylwester to jeszcze nie. Natomiast to jest taki moment, kiedy my tradycyjnie już będziemy składać Michaelowi życzenia, będziemy kroić tort. Kiniu, czy mamy jakiś torcik tutaj? Pewnie.